Hej, cześć, Madzia Wojaczek z tej strony sztuka zdobienia paznokci kropka p l. Na pewno nie jeden raz w życiu zdarzyło Ci się, może więcej razy, zdarzyło Ci się, że lakier zafarbował Ci paznokcie, tak? Mi się to zdarzyło już kilka razy, pomimo tego, że na moich paznokciach stosowałam lakier podkładowy, lakier zafarbował mi moją płytkę paznokcia. No i pytanie, co z tym zrobić? Ja oczywiście szukałam w sklepach różnych produktów. To jest właśnie ten lakier, który mi zafarbował paznokieć. Wydawałoby się naprawdę, że to jest jakiś profesjonalny produkt. Niestety zafarbował mi paznokcie. I szukając po sklepach, wymyślając różne rzeczy, co tu zrobić, żeby mimo wszystko tą swoją płytkę doprowadzić do normalności, znalazłam coś takiego. To jest produkt, nazywa się Bubble White i nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, bo kupiłam, nigdy, nigdy nie stosowałam jeszcze wcześniej takich produktów i piszę tak, że to jest dla naturalnych i sztucznych paznokci. Twoje paznokcie staną się bielsze, czystsze, dosłownie w kilku, w kilku minutach, tak? Podczas kilku minut. Jak takie coś działa? Instrukcja obsługi oczywiście jest tutaj z tyłu i pisze tak. Whitens, brightens, cleans nails in minutes. Generalna zasada jest taka, że wsypujemy sobie taką saszetkę do ciepłej wody, od razu wkładamy sobie palce na pięć minut i to działa. Tak jak widzisz, tutaj jest instrukcja obsługi i pisze, generalnie pisze tak. Jeśli masz lakier na paznokciach, no to wiadomo, że trzeba ten lakier zmyć. Napełnij sobie ym, miseczkę do jedną, jedną trzecią, jedną trzecią miseczki y, ciepłą, ciepłą wodą. Następnie wsyp sobie całą tą zawartość saszetki do wody. Od razu zamocz sobie palce w misce. I namaczaj w misce paznokcie pięć minut. Zasada, zasada działania jest taka, że powstają podczas całego procesu powstają jakieś tam bąbelki, które działają na naszą płytkę paznokcia. I nawet jeśli bąbelki przestają działać, to i tak ten produkt działa. I tak na sam koniec w zasadzie tylko myjesz sobie ręce i wszystko jest zrobione. Generalnie ten produkt nadaje się nie tylko na, do rąk, ale także na przykład jeśli chodzi o, o paznokcie stóp.
Piszę także, żeby używać tego raz w tygodniu. Jaki jest skład? Tutaj dokładnie nie wiem, natomiast to, co tutaj piszę, to, co tutaj piszę, na pewno jest jakiś potas, sód, czyli jakaś sól, nie wiem dokładnie, mentol, czy jakiś olejek mentolowy, miętowy, jakiś citric acid, czyli w zasadzie, no tak, citry, citric acid, czyli coś, co tak samo znajduje się w cytrynie, tak, to gdybyś sobie na przykład zafarbowała paznokcie, gdyby lakier zafarbował Ci paznokcie, możesz użyć także soku z cytryny, tak, także tutaj jest zawarty yy, ten sam składnik, co jest w cytrynie. Także tutaj sobie rozpuścimy w zasadzie tą saszetkę, zobaczymy, jak to nam podziała na moje paznokcie. Takie coś kosztuje, ja to kupiłam w granicach koło ym, dwóch funtów w sklepie. Nie wiem, czy coś takiego w ogóle w Polsce też można dostać. Podejrzewam, że są jakieś takie różne inne zamienniki. Jak to wygląda w środku, nie wiem, czy to w ogóle coś tutaj widać. Tego proszku nie widać, to jest taki biały proszek. Zapach jest taki typowo miętowo-cytrynowy. Także sobie tutaj to wsypię do saszetki i zobaczymy, jak to wszystko się połączy, jak to wszystko zareaguje z, z wodą. Także widzisz, tak jak tutaj widzisz, to wszystko się pieni. Włożyłam sobie palce tutaj do, do miseczki. Mam nadzieję, że te paznokcie mi się tutaj wybielą. Także yy, poczekamy sobie tutaj pięć minut i zobaczymy, jaki będzie efekt. Tak się składa, że właśnie... A, i to, to, to co ci mogę już teraz powiedzieć, jeśli masz jakąś rankę na paznokciach, na, przy, przy wale okołopaznokciowym, w ogóle na, na, na rękach, na palcach, no to jak jeśli, jeśli włożysz sobie takie paznokcie do, do takiej wody, to będzie to szczypać. Ja tutaj mam taką gdzieś małą rankę i już czuję, że mnie to troszkę szczypie, ale tak minimalnie. To chyba z reguły chodzi o ten właśnie ym, kwas cytrynowy, czy, czy jak to nazwać. Także potrzymamy sobie te paznokcie pięć minut. Piszę, żeby stosować raz w tygodniu. Nie wiem, jak na jakiej zasadzie to działa. Czy, to, czy, czy naprawdę to trzeba stosować raz w tygodniu, czy wystarczy to stosować nieprewencyjnie. Na zasadzie, gdyby Ci lakier zafarbował paznokcie, to wtedy na wszelki wypadek masz coś takiego. Zaraz zobaczymy, czy efekt będzie faktycznie taki, jak mówią.
Z tego co wiem, to właśnie jest potem problem, jeśli chodzi o farb-, o zafarbowane paznokcie lakierem, bo nie zawsze ym, dany zmywacz usunie nam y, pozostałości lakieru, taki ten odcień, który pozostał po, po lakierze, tak? Mi się to akurat tak zdarzyło. Czasami, czasami paznokcie mogą być jakieś tam właśnie w odcieniu seledynowym czy fioletowym. No i potem problem, co z tym zrobić, bo możesz użyć na przykład kwasku cytrynowego, możesz użyć, co tam jeszcze można użyć? No niektórzy mówią, że pasty do zębów, tak? No nie wiem, użyj, użyj pasty do zębów takiej wybielającej, może to się sprawdzi na twoją płytkę paznokcia. Nie wiem. Tutaj generalnie trzeba być troszkę też ostrożnym, jeśli o, o takie dziwne produkty chodzi, tak? O takie domowe sposoby, bo czasami może być tak, że sobie zrobisz więcej krzywdy niż to wszystko jest warte. Generalnie możesz zastosować na przykład y, lakier U V, o czym już, o czym już mówiłam wcześniej. Lakier U V, czyli jeśli pomalujesz sobie paznokcie takim lakierem, on będzie odbijał też światło słoneczne. Także gdybyś miała przefarbowane paznokcie, to ym, ten lakier U V zniweluje, zniweluje te, te przebarwienia i może nie będzie tego tak bardzo widać. Albo, albo lakiery w kolorze French Manicure, czyli wszystkie jakieś tam ko- kolory beżowe, niebeżowe. Także tutaj już pięć minut, pięć minut minęło i powiem Ci, że nie za bardzo widzę dużą różnicę. Nie wiem, czy jak się przyjrzysz, pewno może troszkę widać mimo wszystko ten mój selednowy odcień paznokci. Spodziewałam się jakichś takich większych rezultatów. Tutaj generalnie piszę też, że tutaj ten nasz specyfik nawilża paznokcie i skórki, no, jeśli chodzi o wały paznokciowe, są, że wały paznokciowe i skórki są nawilżone. Powiem Ci, pierwsze moje takie wrażenie po wyjęciu, po wyjęciu rąk tutaj z tej naszej mieszanki. Faktycznie czuję, jest takie wraż-, jest takie wrażenie, mam takie wrażenie, jakby te paznokcie były troszkę takie śliskie. Ja podejrzewam, yy, tak jak tutaj patrzysz na ten skład, tutaj podejrzewam jest coś yy, jak soda oczyszczona. Tak, soda oczyszczona, która też nam działa tutaj wybielająco. Ja mam takie wrażenie, że yy, jeśli chodzi o zapach, to tak jakby tutaj było troszkę chloru. Troszkę chloru, sody oczyszczonej, właśnie tego kwasku cytrynowego, yy, jakichś tam jeszcze innych substancji i olejek miętowy. I takie wrażenie jest, jakbyś sobie włożyła, nie wiem, czy zdarzyło Ci kiedyś włożyć na przykład palce do, ja tak powiem tutaj tak może bardzo, bardzo tragicznie, do domestosa. Jeśli na przykład dotkniesz sobie domestosa, tak, palcami przykładowo sobie, przypadkiem gdzieś tam dotkniesz sobie domestosa, takie palce ci robią śliskie, tak, struktura ci robi palce, palców taka śliska, to jest takie mniej więcej troszkę takie wrażenie. Ja tutaj nie, nie chcę Ci tutaj mówić żadnych takich negatywnych rzeczy na temat tego produktu, żeby Cię przestraszyć, że ten produkt jest niedobry i tak dalej. To jest takie moje pierwsze wrażenie, takie paznokcie mam właśnie palce troszkę takie śliskie. Także tutaj y, spodziewałam się większego efektu. Ym, Jeśli chodzi o, o moje przebarwienie na paznokciach. Być może trzeba stosować to właśnie tak jak tutaj piszę, raz w tygodniu, żeby mieć piękne, białe, białe i czyste paznokcie. Trzymałam to pięć minut, nawet troszkę więcej niż pięć minut, bo około siedmiu minut. Także w tej chwili idę sobie umyć, umyć palce, umyć sobie ręce. No i tutaj ten efekt jest taki, tak jak mówiłam, że spodziewałam się większych rezultatów. Także jeśli masz jakieś takie swoje sprawdzone sposoby na to, jak pozbyć się takich przebarwień po lakierze, bardzo chętnie posłucham. Pisz spokojnie, pisz w komentarzach. I to by było na tyle w tym krótkim filmiku. Pozdrawiam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Cześć.